Wydarzenia w Abu Ghraib to są wydarzenia, które związane są z pewną patologią w systemie więziennictwa w Iraku po działaniach wojennych w tym kraju i na przykład nie dokonywane przez oficerów operacyjnych zajmujących się przesłuchiwaniem terrorystów, ale sprawcami tych czynów, znęcania się nad więźniami zatrzymanymi w Abu Ghraib byli funkcjonariusze żandarmerii wojskowej odpowiedzialnej za, u nas się to nazywa klawisz, tak? Czyli służba więzienna, odpowiedniej służby więziennej odpowiedzialnej za pilnowanie tych więźniów. Tam ani jednego czynu nie dopuścił się oficer przesłuchujący. Aczkolwiek pośrednio, jak za chwilę Państwo usłyszycie, mieli oni duży wpływ na patologię, która się w tym więzieniu działa. Dlatego, że dzisiaj, po zakończeniu procesu osób, które zostały skazane za wydarzenia w Abu Ghraib, ewidentnie widać, i to jest moja ocena, że problem leżał nie tylko, tak jak pan profesor mówi, w tym, że popaprańcy dopuścili się określonych czynów na zatrzymanych osobach podejrzewanych o działalność terrorystów. Bo to nie tak naprawdę tylko w nich leży wina, ale wina właśnie leży w systemie, czy wina leży w sytuacji. Między innymi sąd amerykański kierował się właśnie, w mojej ocenie pod naciskiem rządu Stanów Zjednoczonych, tym mechanizmem czynników osobowościowych charakterologicznych, tak, w cudzysłowie popaprańców, aby pokazać, że nie ma winy systemu i sytuacji, tylko winne są, tak jak to nazwał jeden z generałów amerykańskich w ówczesnym procesie, tak zwanych zgniłych jabłek. Tak? Czyli że wśród cudownych żołnierzy amerykańskich znalazło się kilka pojedynczych zgniłych jabłek, które dopuściły się strasznych czynów, co dzisiaj wiemy z perspektywy czasu, analizując całość sytuacji. Miałem okazję spotkać się z jednym z osób oskarżonych w tym procesie, analizować materiały. Wina leżała głównie w systemie i wina leżała w sytuacji, w systemie amerykańskim, który został stworzony. Ale on nie został stworzony przez przypadek. My, społeczność międzynarodowa, zostaliśmy zaskoczeni terroryzmem jako zjawiskiem po 11 września. I my dopiero uczymy się tego, jak radzić sobie z tym zjawiskiem, również w kontekście stosowania lub niestosowania tortur, wymyślania lub niewymyślania technik specjalnych przy przesłuchaniu. Dlatego, że Abu Ghraib charakteryzowało się bardzo wieloma czynnikami, które z góry powodowały, że ten system musiał być patologiczny. Między innymi żandarmeria wojskowa amerykańska, która do tej pory zajmowała się pilnowaniem aresztowanych żołnierzy, którzy albo się pobili w knajpie, albo ukradli z półki w supermarkecie trochę słodyczy, musiała stanąć w stanie wojny w kraju i zająć się pilnowaniem terrorystów, którzy codziennie się samookaleczali, a dokonywali agresji w stosunku do nich. To był pierwszy element, który powodował, że z góry było wiadomo, że oni sobie nie poradzą z tym zadaniem. Jak do tego dołożymy jeszcze czynniki, że ci ludzie nie zostali przeszkoleni odpowiednio do tego, żeby zajmować się terrorystami, bo terroryzm zaskoczył nas wszystkich po 11 września, całą społeczność międzynarodową. Słabe dowództwo. Pewnie w większości Państwu jest znana osoba, pani generał Karpińska.
Polskiego pochodzenia dowódca, który dowodził więzieniami w Iraku w okresie, kiedy doszło do wydarzeń w Abu Ghraib. Kobieta, która miała takie doświadczenie w dowodzeniu, że jedyne, czym dowodziła, to tak naprawdę był sekretariat, w którym była zatrudniona sekretarka i dwie pracownice, a potem kazano jej dowodzić dziesiątkami więzień z określoną sytuacją polityczną, społeczną, ekonomiczną, kulturową w Iraku po działaniach wojennych. Jak do tego dołożymy brak nadzoru, który w mojej ocenie w dużej mierze wynikał z umyślnych działań dowództwa amerykańskiego, które chciało być obojętne na wydarzenia, bo było nastawione na wyniki, tak? Trzeba było ratować społeczeństwo amerykańskie od kolejnych ataków terrorystycznych i lepiej było nie widzieć pewnych rzeczy. Tego typu rzeczy, jak działy się w Abu Ghraib, w Guantanamo, czy w innych więzieniach w Iraku, o których się mniej mówi i mniej pisze, tak naprawdę było mnóstwo, ale musicie Państwo sobie zdawać sprawę z tego, że nie były one dokonywane przez oficerów operacyjnych odpowiedzialnych za wydobywanie informacji istotnych w walce z terroryzmem, czy tylko przez żandarmów wojskowych, klawiszy, w cudzysłowie, którzy odpowiadali za pilnowanie tych więźniów. I żeby była jasność, ludzi o określonym potencjale intelektualnym. W więzieniach na końcu świata, takich jak Guantanamo czy w Abu Ghraib, pracują ludzie, ja miałem okazję rozmawiać z panią sierżant Herman, którą znacie Państwo pewnie ze zdjęć z Abu Ghraib, która iloraz inteligencji ma 80. Ludzi, którym postawiono przed takim, a nie innym zadaniem, które ich przerosło i nie miało szans się udać z góry. Ludzi, którzy byli pozostawieni sami sobie i którzy odreagowywali swoją frustrację na więźniach. Nie miało to nic wspólnego ze zdobywaniem informacji istotnych, z małym jednym wyjątkiem, który w ocenie dzisiaj Amerykanów, moim również, były również patologiczne, a mianowicie to, że ci, którzy odpowiadali za wydobywanie informacji od zatrzymywanych tam terrorystów czy podejrzewanych osób o terroryzm, wykorzystywali tych żandarmów, czy tych klawiszy, jak wolimy ich nazwać, do tego, żeby dokonywać tak zwanego zmiękczenia przed ich właściwym przesłuchaniem. Im było wygodnie udawać, że nie widzą tego, co się dzieje w tym więzieniu, ponieważ jak przychodzili wykonywać tą pracę, o której mówił profesor Rzepliński, a więc w sposób intelektualny, inteligentny, z określonymi technikami dotyczącymi przesłuchań, wyciągać informacje istotne do walki z terroryzmem, mieli w zasadzie gotowych, załamanych, psychicznie przygotowanych do tego, żeby przyznać się do wszystkiego terrorystów. Dlatego udawali, nie widzieli, mimo to, że obserwowali.